Ej, uważaj! Sorki, możesz przeczytać? A, e, poczekaj. O, to nie dzieje się naprawdę. Hej, łap! A, nie mogę złapać. Normalnie mi ucieka. Co to za liścik, ha? Teraz jest mój. Jak Kevin się dowie, że go kocham? Ale chyba nie wszystko stracone. Widzicie ten zeszyt? Zaraz się zmieni w pośrednika wiadomości. Spokojnie, celowo malujemy okładkę zeszytu. Teraz całą zaklejamy taśmą. Gotowe? To bierzemy czarną farbę i malujemy wałkiem. Nanieście dość grubą warstwę. Prawie gotowe. Po wyschnięciu będziecie mogli wydrapać dowolną wiadomość. W tym przypadku miłosną. Ale ładnie. Kevin! Dzięki, ale do czego mi zeszyt? A? Zobacz okładkę, głuptasie. Kocha mnie? Ależ ze wzajemnością. Serce mi wali jak szalone. Oddaję zeszyt. Ej! Tak? To tylko zeszyt. Sorka spojrzy. A, no chyba, że tak. O, było blisko. Odkąd mamy smartfony, lekcje wyglądają inaczej. Spytajcie Belfrów. Czas na smartfonowe pudło wstydu. Kitraj telefon. Przeczytałyście już materiał? A, meta tak blisko. Lekcje są nudne. Co mnie jakaś tam fotosynteza. Jeśli chcesz ukryć telefon, musisz go dobrze zakamuflować. Wszystko jest w zasięgu ręki. Połóż telefon ekranem do dołu i pokryj etui linią gorącego kleju, aż do samego dołu. Teraz przyklej dowolną kredkę. Świetnie! To samo zrób z pozostałymi. Wygląda fajnie, prawda? Teraz, gdy robię selfie, Sor niczego się nie domyśli. Tylko pokoloruję obrazek.
Co za głąb. Mega genialna sztuczka. A, trudna ta praca domowa. Chyba już wiem. Ale jestem dumna z tej odpowiedzi. Tutaj będzie bezpieczna. Nic jej nie zamoczy. I wkładamy do plecaka. Chciałabym już ją oddać. Ach, moje arcydzieło. Wow! Patrz, jak chodzisz, okularniku. O nie, moja praca. Ma koszmarne zagięcie. A, beczy jak dziecko. Widzisz to? Co za beksa z niej. Hej, słuchaj, to pomoże. E, dzięki. Czekaj, co mam z tym zrobić? A, już wiem. Prostownicą wyprostujesz zagięcia. Widzisz? Problem z głowy. Nawet sprytne. E, Nina?
Rysowanie jest super. To bardzo fajnie. Jaki piękny lakier. Nie chcę tego. Au! Nie szkodzi, kochanie. Kredki są smaczne. Ostrożnie, słonko. Uważaj, co robisz. Papa! Kochanie! Przestań. Wybacz, mamo. Od razu lepiej. Jakie to ładne! I apetyczne. Tylko jeden gryz. Co? O co ja ciebie prosiłam? Psujesz zabawę. Nieważne, nie rób tak. Szybki gryz. Czekaj. Znów to samo? Przestań, dość, rozumiesz? Mama maluje paznokcie. Koniec. Bo co? Bo to, patrz. Nie ośmielisz się? Nie, ale ją ozdobię. Wlewamy wodę do miski, a potem lakier. Lejemy po całym naczyniu. Dodajmy kilka kolorów. Puśćmy wodze fantazji. Następnie bierzemy kredkę i zanurzamy w misce. Całą kredkę pokrywamy lakierem. Po wyjęciu z wody będzie pełna kolorów. Proszę, kochanie. O, jakie one ładne! Mogę nimi rysować? Ta mi się podoba. Dzięki, mamo. Och, nie ma sprawy. To bardzo ładne. Ani mi się waż. Nie rób tego. Ups, mało brakowało. Dobre dziecko. Ta już niepotrzebna. Ale ta jest ładna. Jesteś taka kochana.
Mam go! Tak, jestem najlepszy. Jeszcze jedna runda? A masz. Jeszcze jeden raz. Już rano? O nie, niedobrze. Co z lekcjami? Oj, nie odrobiłem. Będą z tego kłopoty. Jake, śniadanie gotowe. Auć, parzy! Mam jakieś wyjście? Proszę, kochanie. To będzie kiepski dzień. Przynajmniej zjem płatki. Zaraz, wiem jak wszystko naprawić. I po co miska? A teraz soczek. Źle się czuję. Jeszcze jeden składnik. Wezmę to. Mmm, Nutella. Niedobrze mi. Jestem genialny. Hm? Co to? Przepraszam, niedobrze mi. Okropnie śmierdzi. Sprawdzę twoje czoło. Bujać to my, nie nas. Marsz do szkoły. Czy to dopiero teraz mi słabo? Muszę kupić pieluchy. Przepraszam, wracaj do łóżka. Przecież umiem korzystać z łazienki. O, Nutello, uratowałaś mnie. I jesteś przepyszna. Pora na rekord.